Witam i pozdrawiam Was dzisiaj z mojego pokoju, ponieważ dzisiaj idziemy na nowy tatuaż. Tak, to już będzie ogólnie tu, między tymi tatuażami. Tak już ręka ogolona, kremem posmarowana nawilżającym, żeby dobrze się skóra nawilżyła. I tak, ogólnie to projekt wymyśliłem sam, bo stwierdziłem, że chcę mieć tutaj węża, żeby się wpasował pomiędzy te inne tatuaże, które tutaj mam. Sam to narysowałem, wkleję wam może tutaj gdzieś projekt, chociaż proszę się nie śmiać, bo ja nie jestem artystą. Tak jak nauczyciele w szkole. No. Pod koniec filmu oczywiście ja pokażę wam już trochę podgojony efekt końcowy. Jak możecie zobaczyć, jestem jeszcze w mokrych włosach, bo dopiero co umyłem. Idę się ogarniać. Do salonu mam bardzo blisko, bo to jest po prostu dosłownie za zakrętem. <laughs> Więc mam idealnie, dosłownie mogę tam dojść w 5 minut. Pokażę wam jeszcze, czego normalnie używam do pielęgnacji tatuażu, kiedy już go zrobię. Bo jak widzicie, mam już kilka. Ten będzie już chyba moim dziewiątym. Ogólnie to bardzo się cieszę, ponieważ już w sumie bardzo dawno nie miałem nowego tatuażu, więc nie mogę się wręcz doczekać. Więc ogólnie używam tego, żeby umyć tatuaż. I z tej samej firmy też gdzieś mam krem, tylko że w tej chwili go nie mogę znaleźć. I też go używam przy gojeniu tatuaży. A do codziennej pielęgnacji używam tego, bo jest w sumie bardzo dobry, bardzo wydajny, cena też w sumie spoko. Ogólnie więc mogę go polecić, ten wcześniejszy też mogę bardzo polecić, więc idziemy. Tak, idę jeszcze wybrać pieniądze z bankomatu, bo w salonach tatuażu raczej trzeba płacić gotówką, a nie kartą. A jestem osobą, która zazwyczaj używa karty właśnie, więc nigdy nie mam przy sobie gotówki. Może to nie najlepiej, ale no niestety. Ogólnie powiem wam tak. Tatuaż, fajnie, super, ale wiecie, siedzenie 3 godziny z ręką w jednym miejscu to dość męczące, więc... I jesteśmy.
So on the foot boxes with a full after the shaver except apply for a call.
Hej, ogólnie no to artysta w tej chwili poprawia tatuaż i mam wrócić za jakieś 10 minut, więc wyszłem do sklepu, żeby sobie kupić batonika, bo zapomniałem, że muszę coś zjeść przed tatuażem. A ogólnie z rana rzadko kiedy jem, więc co poradzić. Kawa się nie liczy. A więc słuchajcie, od tatuażu minął. Wysypka, którą tu widzicie, to jest spowodowana tym, że za długo nosiłem folię, bo nosiłem ją chyba ze 5 albo 6 dni, a powinno się nosić tak 3-4 i tylko dlatego się pojawiła. Więc spokojnie, to nie jest żadna reakcja alergiczna na tusz czy coś. Po prostu skóra buntuje się przed folią. Tatuaż nie jest tak całkowicie zagojony, ponieważ na całkowite zagojenie się tatuażu potrzeba no przynajmniej kilka dobrych tygodni, czasami nawet ponad miesiąc, więc no jeszcze chwilę minie. Ale wszystkie rany są już zabliźnione, więc no w sumie już jest na tyle ok, że mogę wam pokazać. Wiem, że nie wygląda dokładnie tak jak oryginalny projekt, więc trochę jest przerobiony, ale taki mi się w sumie podoba trochę bardziej. Jeżeli chodzi o ból, to wbrew temu, co wszyscy mówili, wcale tu na tym zdjęciu nie bolało przy robieniu jakoś niesamowicie bardzo. Ale przy gojeniu to już trochę gorzej, bo o ile tu bolało przy gojeniu się normalnie, tak tu ja przez duży czas nie byłem w stanie ogólnie ruszać ręką, bo ani nie mogłem jej wyprostować, tak o, bo bolało, ale też jak za bardzo chciałem zgiąć, to też bolało. Więc miałem taką półsprawną rękę, ale no teraz już się zabliźniła rana, więc jest po prostu git majonez. I czasami mnie teraz zaczyna swędzić. I nie wiem, czy to przez no tą wysypkę, czy skóra się goi, ale powiem wam tak. Jestem w stanie wytrzymać ból tatuażu, ale to swędzenie podczas gojenia to jest dramat.
Cena to jest ogólnie sprawa skomplikowana, bo różnią się w zależności od miasta i miejsca. Ja to robiłem tu w Szkocji, w małym mieście i zapłaciłem za ten tatuaż 130, więc moim zdaniem to jest takie ok. No ale na przykład też wiem, że w Edynburgu te ceny tatuaży są dużo wyższe. Także to wszystko zależy od wielu czynników, więc ciężko jest ogólnie powiedzieć, ile wyniesie was tatuaż. Jakoś mi się wydaje, że ten filmik jest dużo krótszy niż pozostałe, ale za to za tydzień powinien być materiał dużo dłuższy, więc będziecie mieli co oglądać. Więc dziękuję za oglądanie i do zobaczenia za tydzień.